Witajcie, bracia i siostry, w Jezusie Chrystusie. Witam wszystkich z miłością w sercu. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Miłość Boga Ojca Wszechmogącego niech będzie z nami. Drodzy w sercu Jezusa, bracia i siostry, z wdzięcznością i miłością módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze Niebieski, chroń moje dzieci każdego dnia, bądź ich tarczą i ich fortecą. Trzymaj ich z dala od zła tego świata. Niech żaden zły wpływ nie zepsuje ich drogocennych umysłów. Boże Ojcze, chroń moje dzieci, gdy są z dala od domu. Nie pozwól, by fizyczne obrażenia dotykały ich ciał. Trzymaj je z dala od choroby. Pozwól im zdobyć więcej wiedzy, zarówno o Tobie, jak i o wszechświecie, który stworzyłeś. Niech rozwijają umysły, które szukają prawdy ponad wszystko. Panie, chroń ich przez cały czas, bądź ich opiekunem w godzinach, w których nie jestem z nimi. Chroń je przed wypadkami i chorobami. Chroń ich umysły przed złymi wpływami. Strzeż ich serc przed bezbożnym charakterem. Niech ich języki zawsze mówią słowa, które dają życie. I niech ich ręce będą przedłużeniem Twojej łaski dla innych. Niech będą solą i światłem dla otaczającego ich świata. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Duch Święty Modlitwy. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże.